I teraz jazda potokiem w dół. Jak to zrobić, żeby jechać energicznie? To trzeba właśnie mieć zapalony motocykl, wbitą dwójkę lub trójkę, w zależności od przełożenia. Setnik zawieszenia mile widziany. Wtedy on pozwala na przebieranie tych kamieni. No i uderzać gdzie trzeba, o tak teraz uderzyć lekko z gazu, to trzeba to zrobić, bo jak wjedziecie w przeszkody wolniej, to was blokuje. Krzyżuje przednie koło. No i człowieka zwalnia bądź przewraca. Lekkie dodanie gazu pozwala na utrzymanie tego pędu i wyciąganie. O tak teraz nie, o właśnie. Widziałem, że się przewracam, lekko dołożyłem i idzie w dół. Więc czasem warto zaryzykować, trochę szybciej przejechać. O, spokojnie. Tak jak tu o teraz. Bo to, o, teraz to mnie wyszarpnęło, ale z automatu poszedłem, lekko gazu dodałem i wyciągnęło. Oczywiście gleba też się zdarzy. Mimo prób, ale nie spróbujesz, nie przewrócisz się, nie zobaczysz. Trzymajcie się gorąco i trzymajcie gaz.